Celem wystawy jest przybliżenie twórczości fotograficznej Zygmunta Grudzińskiego. Zygmunt Grudziński był przede wszystkim wybitnym lekarzem, naukowcem, zajmował się wodolecznictwem, należał do pionierów polskiej radiologii, natomiast fotografia była jego hobby, zamiłowaniem i osiągnął tutaj, jak na amatora, no, można powiedzieć, pewne wyżyny. Znał zresztą najlepszych fotografów swego okresu. Fotografował, wystawiał również za granicą. Niestety jego prace w większości spłonęły w Warszawie, w drewnianym domu Polskiego Towarzystwa Fotograficznego. Niemniej zostały w archiwach rodzinnych trochę zdjęć właśnie u Piotra Wilanda, u profesora Piotra Wilanda, a pozostałe zdjęcia wyszukaliśmy w tygodnikach, miesięcznikach fotograficznych tamtego czasu i one są reprodukcjami z publikacji. Więc przywracamy tą jego cząstkę twórczości, a wszystko to się mieści w idei, którą realizujemy już od ładnych paru lat, przywracania pamięci o osobach, które mieszkały w Kłodawie, urodziły się w Kłodawie czy w okolicach Kłodawy. Udało nam się go odszukać. Nikt w Kłodawie łącznie z nami nie wiedział, że tu kilka kilometrów od Kłodawy żyła tak wybitna postać. Poznaliśmy jego dokonania naukowe i wreszcie dzisiaj cząstkę jego pokazujemy przez jego fotografię. Jest katalog wystawy i te zdjęcia, które widzimy na wystawie, są zamieszczone w katalogu. Jest też książka, która ukazała się wcześniej, która prezentuje dwie postacie. Właśnie naszego bohatera dzisiejszego, Zygmunta Grudzińskiego i Bronisława Wilanda. Dlaczego oni są razem w książce? No to siostra Zygmunta Grudzińskiego była żoną Bronisława Wilanda.
Otóż urodził się on w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku, ale nie tutaj, bo urodził się w Łęczycy i jego ojciec Michał Grudziński później się przeniósł z całą rodziną, mieli w ogóle piątkę dzieci i chyba też warto wiedzieć z tego względu, że bardzo dużo zdjęć jest właśnie przedstawionych z jego rodzeństwem, a, a także rodzicami, zarówno Michałem, jak i Adaminą Grudzińską.
Okres tutaj tych zdjęć związany z takim okresem fotografii zwanym piktorializmem. To był, to był okres, trend, który, który rozwijał się na początku w Niemczech, na początku dwudziestego wieku, a więc wtedy, kiedy, kiedy Grudziński w zasadzie no, już taką pełną aktywność i działalność zaczął.
Do dyspozycji były oryginalne prace z albumu profesora Piotra Wilanda, które wtedy ja otrzymałem, prawda, do, do wglądu, do przeglądu właściwie, oraz no, niektóre wydruki z fotografa polskiego z Warszawy, gdzie, gdzie Zygmunt Grudziński publikował również swoje zdjęcia. W tym okresie, kiedy był członkiem, członkiem miłośników, Towarzystwa Miłośników Fotografii, no, jak i, jak i później, kiedy, kiedy przygotował tą swoją wystawę. I czyli materiał był taki, że te prace, wybrałem sześćdziesiąt prac pod względem, powiedzmy, tematycznym i technicznym, tak? No, takiego wstępnego, wstępnej selekcji trzeba było dokonać, a potem te, te zdjęcia oryginalne zostały y, od profesora Wilanda zeskanowane.